W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, mój dobry pasterzu, nieskończona miłości, dziękuję Ci za pomoc, jaką okazałeś mi w tym dniu. Dziękuję za ten dzień Ojcu Niebieskiemu. Wielbię Cię, Boże mój, i miłuję Cię całym sercem. Dziękuję Ci za to, że mnie stworzyłeś, uczyniłeś chrześcijaninem i że pozwoliłeś mi przeżyć ten dzień. Wybacz mi wszelkie popełnione przeze mnie zło i przyjmij to, co uczyniłem dobrego. Czuwaj nade mną w chwilach odpoczynku i strzeż mnie przed niebezpieczeństwami. Niech Twoja łaska będzie zawsze ze mną i ze wszystkimi moimi braćmi i siostrami. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ojcze Niebieski, pragnę podziękować Ci za nieskończone miłosierdzie, jakie okazujesz tym, którzy w tym dniu stanęli przed Tobą. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Proszę Cię, okaż swoją łaskawość tym, którzy staną przed Tobą tej nocy. Niech zalśni przed nimi blask Twojego oblicza. Niech odpoczywają w pokoju. Niech radują się życiem w Tobie. Pozwól, aby mogli przyjść do Ciebie i podziękować Ci za nieskończone miłosierdzie, którym obdarzasz ich i każdego z nas. Amen. Matko Przenajświętsza, Dziewico Niepokalana, dziękuję Ci za to, że pomogłaś mi przeżyć ten dzień w jedności z Panem. Błogosławię Twoje Przenajświętsze Serce. Witaj, Królowo, Matko Miłosierdzia. Aniele Boży, dziękuję Ci za pomoc, której udzieliłeś mi w tym dniu, abym mógł zrozumieć i wypełnić wolę Bożą. W imię Pana Jezusa Chrystusa błogosławię mojego anioła stróża.
Proszę Cię, idź do wszystkich tabernakulów świata i śpiewaj w moim imieniu pieśń chwały ku czci mojego Pana Jezusa Chrystusa, dopóki się nie obudzę. Proszę Cię, przekaż i Ty Panu Jezusowi i Ojcu Niebieskiemu, że miłuję ich z całego serca. Dziękuję Ci i błogosławię Cię, Aniele Stróżu, w imię Jezusa Chrystusa. Panie Jezu, każdy mój oddech tej nocy ofiaruję Ci na Twoją chwałę. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.